Epizod pierwszy, część pierwsza. Na basenie. Ale dziś miałem ciężki noc. Idę do pracy. Zapomniałem się wymyć. Piękny jest ten prysznic. A praca na basenie jest jeszcze lepsza. Moje stanowisko. Basen otworzyli! Basen otworzyli! Basen, basen, basen otworzyli! Czy ja mam kartę? Mam. Piękny, naprawdę jest ten prysznic. Fajna sprawa mieć prysznic. Prrr. Na basen czas, na basen czas, na basen, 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 basen czas. Zjeżdżalnię. Zjeżdżalnię zrobili. Zjeżdżalnię. Ale najpierw popływam. Ta zjeżdżalnia jest dla mnie za mała. Mm, niestety. Dobra, poczekam na innych. Chwilę się posuszę. Czy ktoś jest na basenie? Halo? Halo? A jednak ktoś jest. To pójdę się z tym kimś przywitać i popływać. <laughs> Dlaczego każdy uważa, że świetny jest ten prysznic? Przecież jest prysznic. Hej! Hej, ja jestem Squeaky, a ty? Choinka. A ty? Squeaky. Dzień dobry, panie. Jestem pani ratownik. Pani ratownik, a na nazwisko? Na, na imię mam Peli. Bo pelikan, rozumiem. To ja będę pływać dzisiaj cały dzień. Dobrze, choinko. Popływamy? Już sam się zjedź zjeżdżalnią, a ja się jeszcze chwilę poleżakuję. Poczekam na ciebie w wodzie. Mam pomysł. Wow. Och, nic mi się nie stało, panie ratowniku. Mam nadzieję. Mm. Wow, jak się fajnie jeździ. Co nie?
Berek. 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 Może ktoś jeszcze przyjdzie? Posłyszymy się? Nie dopuszczę do tego. Będziemy się bawić. A w co? Ała. Dzisiaj mnie bardzo nogi bolą. Halo! O, basen otwarty, basen, basen! To ja pójdę się wymyć najpierw. Ale nie to. Uuu, la, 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 la. O, ale fajnie się na basenie pływa. Dzień dobry, panie ratowniku. Dzień dobry. Hej, Junia! Squeaky! Choinka! To my cię znamy? Tak, znacie mnie. Pamiętacie Fizi? To ten z podstawówki. Ała, ja ciebie pamiętam. Ta, która ciągle lekcji rozrabiała i gadała i rysowała. Moja była, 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 była daleka kuzynka. Nieźle. Jakieś zgadanie się zebrało. Ała. Idziemy popływać? Nie. Mówię ci. Zjedź sobie zjeżdżalnią. Dobry pomysł, dobry pomysł. Poczekam na ciebie w wodzie z choinką. Chodźmy. Ale się fajnie na bombę skoczy, co nie? Poczekamy tu na nią. Jak się fajnie pływa na plecach. Ona tu pływa długo i pływa. Ale zjazd. E, halo? Panie ratowniku, coś z nią nie tak? Znaczy pani? Nie chce się budzić. Ej, Camber, y, znaczy Spawi? Nie, nie pamiętam, jak ty się nazywasz. Patrz, ja też tak umiem. Brr, a jednak nie. Panie ratowniku, ona, ona zemdlała z wody.
Mm, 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 mm. Jeju, co się stało? Pamiętam, że zjeżdżałam. Bo zjeżdżałaś. Tak, tego uważam, że tej zjeżdżalni nie powinno tu być. Ale dlaczego ona jest fajna nawet? Ale zabijają się na niej ludzie. Czemu akurat ludzie? Czemu akurat nie ludzie? Czemu akurat nie nie ludzie? Ech. Wracajcie do pracy, dzieciaki, albo się wynoście z basenu. A my poleżakujemy. Chodźcie. A ja nie chcę, ja chcę popływać. Hmm. Poćwiczę skoki na bombę. Wow, ale się huknąłem. Wszystko dobrze? Tylko ucho boli. Sprawdźmy. Złamane. Przykro mi, muszę się poleżakować. To nie fair. Basen? Cześć. Nie umyłeś się. Wow, ale się fajnie na, na tej wannie myje. Skaczemy do wody? No właśnie. Skaczemy? Tak. Proszę pana, może pan przesunąć zjeżdżalnię, bo mi skakać do wody? Dobrze. Hmm. Eee. Przesunąłem ją. Możecie skakać. Kto pierwszy? Ja, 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 ja. Zobaczcie. Skok tygrysa. Tadam. Konkurs, kto ładniej skoczy. Jeden punkt. Teraz ja. Tada. Ładnie, jeden punkt. Yeah! Ała. Ciągle tylko ała, ała, ała. Trochę mam już tego dość. Ała. Mm, o tym mówię. Teraz ja, teraz ja. Wow. Punkt. Teraz ja. Spikczasta choinka. Mm. Pi, bo, ta. Dwa punkty. Dzięki. Wygrałem. Teraz może wybierać, co się będziemy bawić. Może się pobawimy w berka? Za dużo osób. Masz rację. Czy to może, to może w berka kibelka. Nie ma tu kibelka. No właśnie, trochę bez sensu. Nie wiecie, w czym się bawi berka kibelka? To jest takie coś, że jak kogoś dotknę, on staje w miejscu, o ta, tak kuca, o, kładzie się i trzeba go za ucho złapać, żeby spuścić mu wodę. Dzieciak.
W wodzie będzie trudniej. To jak? To jednak gramy, tak? No, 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 może? Kto pierwszy do wody? Kto ostatni? Ten jest berkiem. Uff, udało nam się. Chowamy się. Mm. Berek. Łapię cię. Berek. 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 O nie, nie, nie. Może więcej osób przyjdzie. Dzisiaj są moje urodzinki. Wcale nie, bo masz je za tydzień. A ty się nie ruszaj, kibelku. Więc wychodzimy z wody, wyciągnę was. Przepraszam. Przepraszam i przepraszam. Musiałam. Kto ładniej będzie pływać? Sędziowie? Trzech? Na skraju basenu usiądźcie. Oj. Dobra, jest tam. Ja też. Albo nie. Jest tam. Także. Jak dzisiaj mam ochotę na basen. Jednak jest chyba pełny. Spytam pana. Czy ktoś będzie wychodził? Na razie chyba się nie zapowiada. Lepiej patrz. Ała. I się wymyj najpierw. Już się wymyłam. Choinka, nie wiedziałam, że ty też umyłaś. Teraz ja. I wanna think I'm sorry, but I'm really not. That's a criminal, that's no dangerous. I wanna say I'm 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 down to say. Whoa, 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 no fun. Wszystko dobrze? Tak, tylko sobie chyba nóżkę złamę. Zaziębiłem się. To już będę wychodził. Pa choinek. Pa, pa, pa. Pa wszystkim. Pa choinek. Oglądam. Nadal ta sama czynność. Do widzenia. Możesz już wskakiwać do basenu. Przywitajcie się z... Przywitajcie się z Kizią Różowiutką. Pa, pa wszystkim.
Wow. Słuchaj, wiem, że się opiekujesz dzieckiem, mala, ale może byśmy poszli na basen z Trampkiem? On się wywracał o własny ci- On się wywracał o własny cień. Ale chodź, idziemy na ten basen. Trampek. Poczekaj tu. Ojej, chyba jest pełny. Wymyjemy się i poczekamy. <coughs> Ja niestety już muszę wychodzić. Dobrze, to pa. Pa, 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 pa. I niestety już też <coughs> zaziębiliśmy się. Do widzenia, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. U, u, a, a lubię sobie tańczyć, zwłaszcza tu. A najbardziej lubię kamerzystów. Ale kolejki się pociągnęły. Mam strójik. Au, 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 au. To ja pójdę do chłopców. Ej, no oszukałaś. Chodź, Trampek. Może na zjeżdżalnię? Zjeżdżalnię, zjeżdżalnię. A co to za jamnik? Nie wiem, ale się kimś opiekuję. Ten pierwszy. Zjeżdżalnię. Trzymaj się. Ui, ale fajnie. <laughs> Przestań chlapać. <laughs> Gdzie jest twój opiekun? Na górze. Czeka, aż zjedzie. Utknąłem. Muszę się wycofać. Wow. O, już jestem. O, jak ciepło. Możecie nie chlapać? Czy ty jesteś pełnoletni? Mam osiemnaście lat. No i się bawię jak, jak dziecko, wiem. Ja wracam na swoje stanowisko. <gasps> Jakaś kicia. Poderwiesz ją? Co ty? <gasps> Jaka ładna. Hmm? Kijunia? Jak się nazywasz? Yy, Trampek, my już idziemy. Błagam, dopiero tu wyszedłem. <sighs> Nazywam się White Short Mai. White Short Mai. Okej. Ja się nazywam Kicia Różowiutka. O, ja muszę wychodzić. Nazywam się Asan. Ja wychodzę, proszę pana. <gasps> Zapomniałam się wybić. Przepraszam, ja na głuchy wypadek. Do widzenia. Do widzenia.
Ach, to ja idę zjechać. A my pogadajmy.
Pięć minut później.
Zjeżdżam już osiemdziesiąty raz. Ui. Nawet mnie to nie przestanie bawić. Dobra, ale tym razem nie chlap. Rozmawiamy tutaj. Już od pięciu minut. A ja zjechałam tym razem osiemdziesiąt razy. No, ale ja chcę już wyjść. Ale nie skończyłam gadać. Wychodzimy. Pa, Kiciu. Ja też już wejdę. Do widzenia. <gasps> Zapomniałam się wyjść właśnie. Mm. Coś wziął. O. <gasps> Moje stanowisko upadło. Do widzenia. Kombinuję sobie nowe deskorolki. Mam nowe. <sighs> Do widzenia. Zostało tylko dwóch. Ech, jak ja lubię basen. Poczekam na ciebie. A dlaczego już wyszedł ten twój pan? Pięć minut czekałem na kolejkę. Dzień dobry. <gasps> Przepraszamy pana. Przyzwyczai-, przyzwyczaiłam się. Możemy zjechać? Możemy zjechać? Ty nie? Jesteś za duża? Ty możesz spróbować. Ała. Znowu to ała. Ui, nie mogę, mam za duże oczy. To popływajmy. Berek. <laughs> Berek. <laughs> Berek. <laughs> O, zimno się robi. Ale jeszcze chwilę popływamy. Berek. <laughs>
Pół godziny później.
Dobra, ja już wychodzę. Ja też. Do widzenia panu. Do widzenia i przepraszamy. Ja też powinienem już lecieć. Tylko posprzątam to. Wypuszczę wodę z basenu. Hmm, to zrobię później. Ech, przebiorę się. No, zmyję. Znowu przebiorę. I idę do domu.
Do widzenia. Koniec części pierwszej.